Witam serdecznie z tej strony Alexinio, to jest kariera HSV Hamburg i przed nami spotkanie z Borussią Dortmund w Dortmundzie na Signal Iduna Park. Dziękuję za tak ciepły odbiór poprzedniego odcinka, dziękuję za każdy komentarz, subskrypcję, łapkę w górę. Zachęcam również do robienia tego, no, naprawdę jest miłe. Ale my od razu przechodzimy do meczu z Borussią Dortmund, bez zmian w składzie, troszkę chłopacy zmęczeni, ale wygrywamy 1-0 po bramce Thomasa Lemara w 89 minucie. Maxi Gomez nie trafia tego rzutu karnego. Co zrobić? My się cieszymy, my wyjeżdżamy z Dortmundu z trójką z przodu i dostajemy ofertę wypożyczenia za naszego młodego Czecha. No, oczywiście ją zaakceptujemy, ale bez wykupu. I my w tabeli meldujemy się na czwartej pozycji. Schalke jest wiceliderem, jeszcze nie zgubiło, nie, zgubiło raz punkty. Ale Schalke chyba już nie jest Beniaminkiem, jeśli się nie mylę. Oni tu spadali i robili awans, więc no ciężko określić. Ale my się skupiamy tylko i wyłącznie na sobie i gonimy Bayer, póki jeszcze nam tak mocno nie odjechał. No co prawda to jest 6, nie, to jest 5 punktów tylko, albo i aż. Ale no jednak po tej porażce z Bayernem no nie było zbyt ciekawie. No ale co zrobić? Gonimy, co nam pozostaje. Musimy strzelać więcej bramek. Tak jest. Stać nas na jeszcze więcej. I każdy mecz jest równie ważny. No też warto podkreślić, że my wygraliśmy pierwszy mecz w Lidze Mistrzów, tak? Z Lokomotivem Moskwa. I my tak, no, w tej Lidze Europy nawet tak nie zaczynaliśmy dobrze jak w Lidze Mistrzów. Bo tam bodajże było chyba 3-0 dla nas. A my teraz gramy z Wolfsburgiem i wygrywamy 2-1. Wintzheimer i Lemar ładują bramki. I przechodzimy do Ligi Mistrzów. No, Napoli pokonało Gent, nie wiemy ile. To jest nieważne, bo każdy mecz jest inny. Miejmy nadzieję, że Napoli tym razem przegra z nami. Że nie dopiszą sobie kolejnych 3 punktów. Trzeba zachować koncentrację, of course. Ostatni występ nic nie zmienia. Doskonale. I stać nas na jeszcze więcej. Naturalnie. Fajne te konferencje prasowe, w sensie ta otoczka graficzna jest zrobiona, mi się podoba ona bardzo. I w składzie nie robimy żadnych zmian, cały czas zwycięski zespół nie gra. 1-1 z Napoli, Adeyemi i Insigne. No, z dobrym zespołem jednak remisujemy. Lokomotiv wygrywa z Genkiem, czy Henkiem. To też jest mało istotne.
I Truffert ma wypożyczonko do Leicester. I Amos Pieper. No, coraz lepsze oferty dostajemy za tego Piepera. Ale no my go zostawimy oczywiście, bo jest naszym jednym z kluczowych zawodników mimo wszystko. I jest też z nami bardzo długi czas już Amos. Jest jednym z najdłużej urzędujących zawodników w naszym klubie. A my gramy z wiceliderem, gramy z Schalke 04, czy Schalke 04. Jak kto woli, kto woli polską wersję, kto woli niemiecką.
Maybe you can show me how to maybe.
Od koloru do wyboru.
I'm going through withdrawals.
Ale miejmy nadzieję, że Schalke wygramy.
You don't even have to do too much. You can turn me on with just a touch.
Gramy na Veltins Arenie. I czy zrobimy jakieś zmiany w składzie?
I look around and
No byśmy coś mogli zmienić. Myślę, że możemy pokusić się o zmianę. No właśnie, bym chciał tym Baumgartnerem pograć troszkę. A mam problem, za kogo go wrzucać. Każdy jest w formie, ale niech odpocznie. Toma Lemar. Neca Zefiuk. Skowik za Malacie. Niech chłopacy rezerwowi pograją sobie.
running out of time, 'cause I can see the sun light up the sky.
I w sumie Kral jakby zagrał za Piepera, który troszkę jest zmęczony, bo jest dosyć mocno eksploatowany.
Cold and empty, no one's around to judge me.
Schalke ciekawy skład, bardzo zmieniony, jeden zawodnik od początku kariery, a my wygrywamy 3-2 po bramce Juliana Weigla i doppelpacku Adeyemiego. Więc naprawdę Hamburg rośnie, rośnie nam jak na drożdżach. Wygrywamy kolejne spotkanie i mamy już drugie miejsce w tabeli. I tylko punkt straty do Bayernu Monachium. No, czy to jest ten sezon? Oby tak. Oby trzymać tą formę jak tylko można najdłużej. I wypożyczenie Kleina do Realu Madryt. W ogóle ten chłopak jest warty 67 milionów. Ciekawe. Fajny też młodziak, ale no on u nas nie ma miejsca ze względu na pozycję swoją. Ja mu mogę ją przerobić, ale myślę, że to nie ma najmniejszego sensu już teraz na tym etapie gry, gdzie i tak będziemy kończyć po tym sezonie tą karierę. I musimy się tylko skupić na wyznaczonych przez samych siebie celach, żeby wygrać, cokolwiek wygrać. Poza Pucharem Niemiec oczywiście, bo super puchar już mamy i Puchar Niemiec też. Więc fajnie by było wygrać ligę, bądź Ligę Mistrzów, Ligę Europy, cokolwiek. Cokolwiek z tej trójki. Zacnej trójki warto też podkreślić. A my gramy z czwartym miejscem teraz, z Gladbach. Też ważny mecz, no bo czołóweczka Bundesligi. Klein wypożyczony, doskonale, niech chłopak idzie. A my przywrócimy Piepera, przywrócimy Malacie, Lukeneca. No i właśnie, tego Lemara chyba też przywrócimy mimo wszystko za Baumgartnera. No, skład naprawdę wygląda nieźle. Bardzo mi się on podoba, to jak był budowany na przestrzeni lat i to jakich zawodników mamy.
Oczywiście pozwalamy sobie przesymulować to spotkanie i przegrywamy 2-1 z Gladbach po bramce Karamoacha i Mitsu. Dla nas strzela Wintzheimer. Bayer też się potyka z Hertą, z mistrzem Niemiec, który nie jest nawet w pierwszej czwórce. Ciekawe. No ale my robimy zmiany. Tym razem wyjdziemy sobie na czterech z tyłu, czterech obrońców. Dlaczego? Bo chciałbym zagrać trochę ofensywniej, dać szansę paru zawodnikom, którzy nie grają. Właśnie typu Baumgartner, czy to właśnie o niego mi chodzi w sumie tylko. Bo chciałbym, żeby Austriak sobie pograł, bo jednak ma umiejętności i nie chciałbym, żeby siedział na ławce. No a my powinniśmy pokonać Henk. Tak się dzieje. Sabitzer i Wintzheimer 2-0 w Henk. To jest Gandawa, jeśli nie, Gandawa to jest Gen. Nie, nie wiem, już mi się mylą te zespoły. Kral musi grać częściej. Nadal masz miejsce w składzie, Alex, to się o nic nie martw. A my spadliśmy aż na 5. pozycję. Spokojnie, to tylko jedno małe potknięcie, jedna porażka nic nie zmienia. I gramy z Hoffenheim. Bez zbędnych zmian wygrywamy 1-0 po bramce Wintzheimera. Więc nie najgorzej to wygląda, jednak nasz zespół potrafi sobie radzić i na wyjazdach, i u siebie. Ale teraz gramy z Eintrachtem Frankfurt w Pucharze Niemiec, a tu już rotacje w składzie muszą być, bo chłopacy nam po prostu nie dojadą na następne spotkania. No szkoda, że ten Klein ma takie minusy. Zirkzee dostanie szansę, Piper wróci do składu. Za Sabitzera Kral. W sumie tu można zagrać Karabec przecież. Gdzie on jest? Schował się Karabec. I na ataku by mógł zagrać Skov? Ciekawe. No nie, zagramy w takim razie takim składem z Eintrachtem. I zobaczymy, czy uda nam się ich pokonać. Pokonujemy 3-2. Aż 9 strzałów oddaliśmy. Jeszcze dogrywka. Kraft nie trafia. Wintzheimer, Zirkzee i Lemar w dogrywce, więc okej. Nasi zmiennicy podołali temu wyzwaniu, jakim był Eintracht Frankfurt. I teraz gramy znowu z Bayernem. Znowu z Bayernem gramy ligę? Jest dopiero 30 października, o co tu chodzi? Aha, bo tu nie można sprawdzać przecież chyba, nie? Czy można? Nie, można poprzednie mecze. 3-0. No właśnie, to co tu robi Bayern? Ciekawe w sumie. Czyżby się terminarz troszkę zepsuł?
Kral, trzeba było trochę pozmieniać taktyki. Może być jeszcze lepszy Krawcik, więc elegancko. No to jeśli Bayern jest szósty, to wykorzystajmy te ich wahania formy. Baumgartner oczywiście, że zagrasz. Po to zmieniłem tą formację, żeby ciebie wykorzystywać. Wróci Adeyemi, oczywiście wróci Sabitzer, wróci Koch, wróci nasz pomocnik Lemar i wróci Baumgartner, który się tu gdzieś ukrył, no, poza składem nawet. Poza Zirk za Kraft i Zejfik za Karabeca. I to by było na tyle ze zmian. Winsheimer trochę zmęczony, ale to nie zmienia faktu, że on może dalej doskonale grać. A bo to jest Bayern... No bez jaj, że mamy dwa Bayerny w lidze. <laughs> Mamy dwa Bayerny w lidze. Bayern Monachium 2 i Bayern Monachium 1. Ciekawe, no to jest niemożliwa sytuacja, ale no... I jeszcze z nimi remisujemy, Boże. To jest skandal, naprawdę, to jest skandal, że my remisujemy z takim śmiesznym zespołem, jakie są rezerwy Bayernu. A my gramy w Lidze Mistrzów chyba z Henkiem, jeśli się nie mylę. Przyłóż się bardziej, ale co ty, Lemar, tu powiedziałeś? Ale, aha, zszedł z boiska, weź chłopie, nie płacz. A my w takim razie zmienimy sobie tą formację. Wrócimy do tego wyjścia, do tego ustawienia. Jak zwie, tak się zwie. Bez konferencji prasowej szkoda czasu, morale i tak mamy dosyć dobre, tak mi się wydaje, ale no właśnie, zmienimy paru zawodników, żeby nam odpoczęli. Chociaż i tak to są chłopacy wypoczęci. Damy odpocząć Winsheimerowi, niech zagra sobie Kraft na 9. Szybka symulacja, standardowo. I wygrywamy 2-0, Winsheimer Adeyemi, super. Winsheimer jeszcze wszedł z ławki, to fajnie, że strzelił po wejściu. Nie no, spokojnie, Winsheimer, nie denerwuj się. Gramy z Mainz, z tym Mainz też byśmy mogli wygrać, ale no właśnie, chłopacy są troszkę zmęczeni. Ale to nie szkodzi. Zefiuk zagra za Neca, który chyba stracił troszkę formę. Zobaczymy. Damy szansę Holendrowi, niech się wykaże. Powołania na kadrę. Dużo już siedzi zawodników z Hamburga na kadrę, ale teraz pójdziemy na konferencję prasową i podpowiadamy na te standardowe trzy pytania.
Futbol przez duże F. I stać nas na więcej. Standardowo budujemy morale naszego zespołu, które mamy nadzieję, że się przyczynią do wygrania tego spotkania, jak i innych. I wygrywamy 3-1 po bramce Winsheimera, Sabitzera i Sabitzera. Doppelpack Austriaka. Jest naprawdę fajnie. Kral znowu nam dziękuję za włączenie do składu. Ale nie ma problemu, Alex. My skakujemy na trzecią lokatę. Tracimy tylko 3 punkty do Gladbach. Szkoda tego remisu z tymi rezerwami Bayernu i tej porażki z Gladbach. No ale Gladbach jednak jest liderem. Więc co jak co, chyba z mocnym zespołem przegraliśmy, ale no nie zmienia to faktu, że powinniśmy takie spotkania wygrywać. Tutaj no Ekwador nas nie interesuje za bardzo. Te treningi nieszczęsne, no niech to szybciej się symuluje, żebyśmy przeszli do meczu z VfB Stuttgart, które nie jest w pierwszej szóstce, ale no właśnie i tak jest groźnym zespołem. Składu no nie zmieniamy, chłopacy są troszkę zmęczeni po kadrze, ale to nie zmienia nic, że powinniśmy ten mecz wygrać i wygrywamy aż 4-0. Weigl, Adeyemi, Weigl i Zefiuk. Fajnie, naprawdę fajnie, że nasi zawodnicy w końcu zaczęli wykorzystywać sytuacje, które im się nadarzają. A do nas przychodzi Krawcik. Nie martw się, pamiętam o tobie, Krzysztof, spokojna głowa. Tu Bułgarzy nam odrzucają tą ofertę, no mnie to jakoś nie rusza. Gramy z Lokomotiwem Moskwa, no ale nasz zespół jest zajechany. Czy został jeszcze jakiś dzień do meczu, czy od razu już gramy? Nie, jeszcze jest trening, nawet chyba 2 dni nam zostało dokładnie, bo gramy we wtorek. Więc tutaj chłopaków troszkę i tak pozmieniamy. Niech odpoczną, mecz z Augsburgiem na horyzoncie, więc niech sobie też inni zagrają. Kral, Skowik niech wejdzie za Malacie. Zirkzee w końcu dostanie szansę za Adeyemiego. Karabec za Sabitzera. I to chyba tyle z tych rezerwowych. Jeszcze jest Trufet. Jeszcze jest Klein, ale... No właśnie, gdzie ja bym mógł go wrzucić?
Czekasz na hit tego lata?
No... Nigdzie go tak naprawdę nie mogę wrzucić, więc odpuścimy sobie to. Ale i tak postaramy się wygrać z Loko. Z Loko, w którym gra dalej Grzegorz Krychowiak. Rybusa już nie ma. Ciekawe, że Polak jeszcze jest w Lokomotywie. A my wygrywamy aż 4-0 po bramce Weigla, Baumgartnera, Krafta i Zirkzee.
Tym samym przypieczętowaliśmy sobie awans do 1/16 Ligi Mistrzów. Spodziewam się po tobie więcej, Malacia. I gramy z Augsburgiem na wyjeździe, o dziwo. Myślałem, że u nas, ale no dobrze, to nie robi mi nic absolutnie. Wraca Lemar, oczywiście tych piłkarzy, którzy nie grali w tym meczu, przywracamy. Aczkolwiek Zefiłkę na przykład zostawimy, ze względu na to, że chyba jest w gazie. Większym bynajmniej niż Luca Netz. Więc trzeba ten fakt wykorzystać, żeby jak najlepiej grał Holender. I najwięcej Malacia, Winsheimer, doppelpack lewego obrońcy. Ciekawe. Ciekawe zjawisko. Ostatni raz chyba takie coś zrobił Robert Skow, a my gramy w trzeciej rundzie z Hanowerem 96, w Pucharze Niemiec oczywiście. No tutaj pozwolimy sobie troszkę na rezerwowy zestaw naszego składu, ale to nie zmienia faktu, że będziemy walczyć o zwycięstwo. Zirkzee chciałby zagrać, ok, dostaniesz szansę, nasz Holenderku. Gramy w Hanowerze. Wyjazd jak wyjazd, ale na te słabsze zespoły może się ciężej grać jednak, mimo wszystko. Tutaj troszkę chłopaków pozmieniamy. Nec dostanie szansę. Ja bym mimo wszystko tego Truffeta chciał gdzieś upchać. No na stoperze niekoniecznie. Dobra, niech wtedy ten Skow gra. Boże, nie Skow, tylko Koch. Karabeca bym jeszcze upchnął i to tyle. Nie zmienia faktu, że i tak powinniśmy wygrać tym składem z palcem w nosie. Więc spróbujmy. Wygrywamy 4-1. Truffet, dwie bramki. No znowu lewy obrońca strzela bramki. Może nawet więcej. Już nie sprawdziłem tej jednej bramki. Ale Zirkzee się cieszy, że gra. No my też się cieszymy, że strzela bramkę. Stąpaj twardo po ziemi. Świetnie sobie radzisz, Vince. To spokojnie. A my gramy z Lipskiem. No, ciężki, bardzo ciężki rywal. Ale powinniśmy sobie i tak dać z nim radę. Nam są tacy rywale niestraszni. Tutaj tylko zmienimy sobie Botmana, żeby wrócił na swoją pierwotną pozycję. Oczywiście powracają do składu, na ławkę rezerwowych akurat Krali Kraft. I naszym pierwotnym składem wyjdziemy na Lipsk w Hamburgu, na Volksparkstadion. Miejmy nadzieję, że uda nam się zgarnąć 3 punkty i zgarniamy po bramce Adeyemiego i Winsheimera. I tym jakże miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Czy skoczyliśmy na fotel lidera? Tego dowiemy się w przyszłym odcinku. To była kariera HSV. Ja, Alexinio, do usłyszenia. Cześć!